Dzisiaj mam dla Ciebie trzy punkty, które wzmacniają poczucie własnej wartości, ważności, polepszają samoocenę, no i generalnie dodają sił oraz sprawczości. Myślę, że naprawdę takich rzeczy nigdy za wiele. I bez żadnego przedłużania zaczynamy. Punkt numer jeden. Uwalniaj się od powinności i zewnętrznych oczekiwań. Łapiesz często siebie na takim mówieniu do siebie, no ale powinnam zrobić to, nie powinnam zrobić tamtego, no raczej nie powinnam tak myśleć, nie powinnam się tak czuć. Jeżeli tak jest, to czas się zastanowić. Czas się zastanowić nad tymi powinnościami. Co to takiego w ogóle jest? I w jaki sposób działa na ciebie, ponieważ na pewno działa. Powinności, rzecz biorąc bardzo krótko, to jest um, jakiś zakaz lub, lub nakaz, który najprawdopodobniej przyszedł z zewnątrz. Czyli z takich czy innych powodów ktoś ci kiedyś lub teraz mówi, że tak się robi, tak się nie robi. Z czego ty wyciągasz wniosek, aha, to powinnam robić tak, a nie tak. Ewentualnie innym, od, inną odcieniem, odmianą tego, tych powinności to jest muszę. Muszę zrobić tak oraz nie wolno mi robić w taki, a nie inny sposób. Zastanów się teraz. Weź zrób taki szybki skan swoich myśli, nawyków myślowych. Jak często do siebie używasz tego typu wyrazów? Jak często myślisz względem siebie w taki sposób? Daj mi znać w komentarzu, tak na marginesie, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy się też dzielili swoimi doświadczeniami. Czy to jest częste? Czy to jest nigdy ci się nie zdarza? Czy to jest bardzo rzadkie? I w momencie, kiedy zauważysz teraz, że no faktycznie, no faktycznie często do siebie mówię, czego powinnam, czego nie powinnam, to warto się przytrzymać. Dlatego, że skoro są to nakazy, zakazy, które przyszły z zewnątrz, skoro wypełniasz nimi swoje, co, swoją codzienność, swoje myśli, swoje życie, to ile tam jest przestrzeni na ciebie? A jeżeli mamy odpowiedzieć na pytanie, jak siebie wzmocnić, jak sobie dodać sił, poczucia ważności, sprawczości, wartości, no to musimy dotknąć ciebie, a nie tylko tego, co ktoś inny ci powiedział, że ty masz robić, że ty masz taka, a nie inna być. Gdzie jesteś ty? Musisz zaistnieć i musi zaistnieć przestrzeń dla ciebie, na ciebie, na to, co ty autentycznie chcesz i decydujesz się, a nie powinnaś.
Czyli jest wielka, wielka, wielka różnica pomiędzy nastawieniem, motywacją, rezultatami, ale i także po prostu atmosferą wewnętrzną w środku. Jeżeli ty mówisz do siebie, ja chcę iść na studia, a ja powinnam iść na studia. Albo ja chcę uprawiać sport, ja chcę aktywnie gdzieś coś robić, a ja powinnam ćwiczyć. Ja chcę się zdrowo odżywiać, ja powinnam się zdrowo odżywiać. Ja chcę zredukować ilość czasu spędzonego na mediach społecznościowych i scrollowaniu, a ja powinnam to zredukować. Zauważ samo nastawienie. W tych pierwszych chcę, decyduję się, wybieram, jesteś ty. To jest twoja sprawczość, to jest twój własny wybór, a więc jest to przestrzeń na ciebie. Ty tam rządzisz, to jest twoje królestwo, ty podejmujesz decyzję. Czyli dodajesz sobie sił, dodajesz sobie sprawczości, dodajesz sobie, wysyłasz do siebie komunikat, ja jestem ważna, to co ja chcę, to co ja cenię, co jest dla mnie wartością, żyję według tego, wybieram to celowo, świadomie, wysiłkowo, bo ja tutaj ustanawiam reguły. Tego typu podejście cię wzmocni. Natomiast podejście pod tytułem, no ja powinnam ćwiczyć, no ja powinnam się lepiej odżywiać, ale czyli tak naprawdę de facto mówimy, to nie jest moja decyzja, ja tak na, może tego nie chcę, a może tak naprawdę nie wiem, czego ja chcę, ja nawet nie wejrzałam wewnątrz siebie, nie zapytałam siebie, tylko zapytałam innych ludzi, albo w życiu innych, to znaczy w życiu naszym rodzinnym, znajomych, przyjaciół, albo zapytałam gdzieś internet, co ja powinnam zrobić, ale nie zapytałam siebie. Taka postawa będzie cię osłabiać, bo ona cię po prostu wykraja, wycina nożyczkami z tego obrazka. Ciebie tam nie ma. A skoro ciebie tam nie ma, tylko są jakieś nakazy, zakazy z zewnątrz, które przyszły, to jak ty się masz czuć silnie, zdrowo, sprawczo? Skąd ma się brać ta siła? No ona się tam nie zjawi jakimś cudem. Więc zmieńmy to. I w tym filmie każdy z punktów chcę zakończyć pytaniami dla ciebie do przemyślenia. Zastanów się nad tymi pytaniami. Jeżeli masz tylko taką ochotę, proszę cię bardzo, zostaw swoje odpowiedzi w komentarzu, a najlepiej by było, gdybyś to spisał lub spisała sobie w swoich notatkach, notatniku, pamiętniku, dzienniku, jakkolwiek by to nie nazwać, ale naprawdę jest wielka różnica o czymś pomyśleć, a nad, nad czymś popracować, czyli popisać, napisać, rozpisać, przeczytać to znowu, wrócić do tego, być może dodać kolejne uwagi. To jest niebo a ziemia.
A pytania, z którymi chcę a propos tego podpunktu pierwszego Ciebie zostawić, brzmią: o czym marzysz, czego chcesz, co potrzebujesz zrobić, nawet jeśli Twoje otoczenie tego nie pochwala. Czyli nawet jeśli, i właśnie tutaj odnosimy to dzisiaj do tych nakazów, zakazów i tak dalej, które są powinnościami. A drugie pytanie? Jakie kroki możesz podjąć, aby zdefiniować własne wartości i pragnienia niezależnie od oczekiwań innych? Okej, z tymi pytaniami radzę Ci się przegryźć. To są, to są fajne, fajne materiały do przemyślenia. A my przechodzimy do punktu drugiego, ale zanim to zrobimy, bardzo serdecznie chciałabym podziękować wszystkim patronom, patronkom oraz osobom, które wspierają mnie poprzez inne platformy. Wielkie, wielkie dzięki. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście i bardzo to doceniam. Natomiast jeżeli ten kanał, jeżeli te treści wnoszą coś fajnego, pozytywnego, praktycznego w twoje życie i masz ochotę mnie wesprzeć, można to zrobić i zostawiam te sposoby, jak to zrobić w opisie tego odcinka i w przypiętym komentarzu, za co z góry bardzo, bardzo dziękuję. My przechodzimy do punktu drugiego. Nie stój bezczynnie wobec własnych przekonań. Przekonania to są motory, to są siły napędowe naszego działania. To poprzez przekonania, jakimi żyjemy, dokonujemy takich, a nie innych wyborów, czujemy się w taki, a nie inny sposób lub zaczynamy myśleć w taki, a nie inny sposób. A przekonania na własny temat absolutnie są kluczowe i to jest coś, co warto naprawdę zrewidować i pomyśleć, zastanowić się, przepracować, jeżeli zależy ci na twoim rozwoju osobistym. Tym bardziej, jeżeli zależy ci na wzmocnieniu siebie, poczucia własnej siły, własnej sprawczości. I taka bardzo kluczowa uwaga moja ode mnie dla ciebie na temat przekonań to jest, to jest to, żeby je zrewidować, to jest to, żeby nie stać wobec nich bezczynnie. Ktoś tutaj mocno ziewa lub nie wiem, co ona tam robi. To jest piesek, tak? Ten Jotka. Okej, więc nie stać bezczynnie wobec własnych przekonań oznacza to tyle, że zaczynamy się zastanawiać, skąd one się wzięły. Na przykład masz takie głębokie przekonanie, że ty musisz być idealny. Albo że bardzo wiele ci brakuje do ideału i że jest bardzo źle. To jest przekonanie. Teraz tak, właśnie, skąd mi się to wzięło? Czy to przypadkiem nie jest jakieś stwierdzenie, które przyszło do mnie z zewnątrz, a które bardzo mocno się zagnieździło wewnątrz? Tyle razy to słyszałem od kogoś, że po prostu to się uwewnętrzniło.
Czy to na pewno się ma dobrze do dzisiejszego stanu rzeczy? To znaczy, okej, nawet jeżeli to kiedyś miało ręce i nogi, miało jakieś podstawy racjonalne, czy nadal to jest prawdą? Czyli przekonanie, że na przykład ja nie umiem niczego zrobić, co jest fizyczne, co wymaga ode mnie ruchu albo artystyczne. Okej, może ci tak ktoś, nie wiem, na, na, nauczyciel z plastyki w klasie jeden trzy tak wbił do głowy, że ci się to zamieniło na przekonanie własne o sobie. Ale czy to nadal jest prawda? Czyli ciągła praca w, ze swoimi przekonaniami to jest coś, co bardzo, bardzo może ciebie wzmocnić. Dlatego, że część z tych przekonań, daj mi znać w komentarzu, jeżeli tak jest, jest negatywna. To znaczy ciągle widzimy gdzieś swoje niedoróbki, jakieś minusy, wady, no to, czego nam brakuje. I z tego lepimy swoje przekonania, że jestem za mało inteligentna, za mało zaradna, za mało przebojowa i tak dalej, i tak dalej. I tak jak widzisz, siedząc na takim przekonaniu, naprawdę mamy inny, inne pole manewru. Jeżeli jesteś przekonany o tym, że jesteś za mało inteligentny, za mało zaradny, czy, czy lub z jakim nastawieniem wyruszysz na studia? Czy lub z jakim nastawieniem pójdziesz na rozmowę kwalifikacyjną? Poprosisz kogoś o numer, kto ci się podoba. To jest naprawdę bardzo kluczowe, co my nosimy w środku. A więc nie stój wobec tego bezczynnie. Jest dużo do zrobienia, czyli prześwietlenie, skąd to się wzięło, co to robi, czy nadal jest aktualne, jak to na ciebie działa, jak na tym wychodzisz, jak się z tym czujesz. Czy to ciebie wzmacnia, czy to ciebie osłabia. Dwa pytania, z którymi chcę ciebie zostawić, to jakie ograniczające przekonania warto zrewidować, przepracować i napisać od nowa? Oraz co mogłoby się zmienić w twoim życiu, gdybyś przestał wierzyć w przekonania, które cię ograniczają? To jest taka, takie ćwiczenie, taki eksperyment myślowy, do którego cię bardzo zapraszam. Natomiast zdaję sobie sprawę, że akurat ten punkt jest gigantem, tak? Jeżeli jest tak, że gdzieś on ciebie faktycznie zawołał, gdzieś zaświeciło się coś, o, o, tak, tak, jest coś na rzeczy. Te przekonania, które o sobie noszę, są bardzo obciążające, negatywne, podejrzanie negatywne, to i być może masz ochotę o tym porozmawiać i przedyskutować, i przerobić, i przepracować. Zapraszam na spotkania jeden na jeden rozwojowe, gdzie właśnie tego typu tematy zahaczamy w, oczywiście w dyskrecji i w indywidualnym podejściu, tylko mm, patrząc na twój przypadek. Oczywiście zapraszam Ciebie także do newslettera, gdzie raz w tygodniu wysyłam treści, które mają właśnie na celu wzmocnić Ciebie.
Jeżeli jeszcze nie jesteś zapisana, to link do zapisu zostawiam w podpiętym komentarzu i w opisie tego odcinka. A my przechodzimy do punktu trzeciego. Nie uciekaj od tego, co czujesz. No i oczywiście ta lista nie byłaby kompletna, gdybym nie wspomniała o tym, jak traktujemy swoje własne emocje i jak do nich pod, podchodzimy. Co robisz z tym, co, co czujesz, inaczej rzecz biorąc. Często takim patentem, na który wpadamy, to jest, no to ja sobie to minę szerokim łukiem, bo to jest niekomfortowe, bo ja nie wiem, jak się z tym obejść, nie mam pojęcia, co to tak naprawdę jest, jak to nazwać, z czym to się je. Więc co sobie właśnie taki robimy objazdy, gdzieś tam te emocje tłumimy, spychamy pod dywan, do piwnicy, gdzieś tam daleko i jest okej, tak? I generalnie mówimy sobie, no dobra, fajnie, poradziłem sobie z tymi emocjami. No więc ym, nie do końca, <laughs> albo nawet i od początku nie, jest to poradzenie sobie, a na pewno nie poradzenie, które jest pomocne, zwłaszcza na dłuższą metę. Tego typu postępowanie z własnymi emocjami, czyli niesłychanie ważnymi informacjami, które dostajesz sam od siebie, sama od siebie, powoduje to, że czujesz się właśnie coraz słabiej ze sobą, że pojawiają się różnego typu lęki, pojawiają się różnego typu frustracje, reaktywność, wybuchowość w momentach, kiedy chcesz zachować spokój, wielkie nerwy i negatywne myśli w momencie, kiedy chcesz znowu zachować spokój. To wszystko są te emocje, które są nieprzepracowane, niewyrażone, niezobaczone, niewysłuchane, niezrozumiałe przez ciebie i dla ciebie. One pracują, bo to nie jest tak, że zamkniesz je w piwnicy, one sobie cichutko tam maleją, maleją, aż znikną. <laughs> Tak się nie dzieje. Oczywiście, że one się kumulują i coraz bardziej wpływają na twoje życie i na to, jak się czujesz, na to, jak ciebie, tak naprawdę na to, że się czujesz bardziej osłabiony lub osłabiona, pod tym kątem, że jakby tracisz kontrolę nad tym, co się dzieje. Przestajesz siebie rozumieć, przestajesz przez to często siebie akceptować i przestajesz siebie lubić. No a tutaj już jesteśmy no, absolutnie gdzieś bardzo, bardzo daleko od wzmacniania siebie. Dlatego odwróćmy to, zaprzyjaźnijmy się ze swoimi emocjami. One nie muszą nam się podobać, żebyśmy zrobili dla nich przestrzeń. Emocje nie są bytami, które są, przyjdzie, zjawi się i będzie na lata. Nie, one trwają kilka sekund, góra kilka minut. O ile my ich nie zamykamy w te słoiki i robimy kiszonki z nich. To nie, to jako kiszonka to przetrwa dłużej. Tylko że właśnie znowu to nam wyjdzie bokiem i w pewnym momencie, zwłaszcza w jakimś kluczowym, zajdzie nas z tyłu, gryzie w tyłek.
I to nas nie wzmocni, to nas osłabi. Dlatego alternatywą jest mm, przybliżajmy się. Przybliżajmy się do swoich emocji. Ponownie to nie jest łatwa praca, zwłaszcza jeżeli po raz pierwszy coś takiego w ogóle przyszło ci do głowy, że o, no, faktycznie może ja mam takie, takie objawy tłumienia emocji. Spotkania jeden na jeden często właśnie gdzieś tam krążą wokół emocji, także zapraszam ponownie. A pytania, z którymi cię chcę zostawić, pozwolisz tylko, że przewrócę stronę, gdyż zapomniawszy, brzmią: jak się zwyczajowo obchodzę ze swoimi emocjami i z jakim skutkiem? Co by mi pomogło lepiej zrozumieć i przyjąć swoje trudne emocje? I pytanie bonus, trzecie w tym wypadku. Jakie techniki mogę wykorzystać, aby lepiej zarządzać trudnymi emocjami w swoim codziennym życiu? I tu mała podpowiedź. Na tym kanale tych technik jest dużo. Dużo mówiłam na temat emocji, postępowania z emocjami, regulacji emocji i w ogóle świadomości emocjonalnej i inteligencji emocjonalnej. I to będzie takim fajnym uzupełnieniem tego punktu, jeżeli jesteś zainteresowana. Daj mi znać w komentarzu, który z punktów bierzesz na wynos, który wniósł coś pożytecznego i pomocnego. Wielkie dzięki za każdy komentarz, za każde kliknięcie, za każdą subskrypcję. To jest wielkie wsparcie mnie i tego kanału, podobnie jak przez wszystkie inne platformy, przez które można mnie wspierać. Wielkie, wielkie dzięki. A my widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.